Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj mamy sobotę, godzina 5:54. Ja właśnie przed chwilą odebrałem samochód od kierowcy. No i zmierzam do Wrocławia na przegląd. Wymienić olej, filtry, po prostu zrobić podstawowy serwis. W busie muszę jechać do Wrocławia, bo u siebie w Renówce powiedzieli mi tutaj w Wałbrzychu, że dopiero mają termin na około 9 maja, a we Wrocławiu wzięli mnie tak naprawdę od razu, bo dzwoniłem 2 dni temu. Chciałem dwa auta ustawić na tą sobotę, żeby wymienili tam we Wrocławiu olej, ale no niestety dadzą radę tylko w tym tygodniu w sobotę zrobić jednego busa, no i na przyszłą sobotę drugiego. Jak widzicie, lustereczko jest niesprawne. Wczoraj kierowca jak wracał do domu na landówce w Czechach zahaczył. Taką informację dostałem, że Pepiczek po prostu jechał za szeroko i na szczęście wszystko skończyło się tak, że tylko wypadł wkład z tego szkła, z lusterka, a nie, że rozsypała się cała obudowa. Więc wkład już mam zamówiony. Dzisiaj jak już po prostu wrócę z tego serwisu, to myślę, że już będzie do odbioru. Bo jadę teraz, mam być na 7 godzinę, więc akurat potrzebuję godzinkę jazdy, żeby dojechać do serwisu. No i jakieś 2,5 godzinki mi powiedzieli, że będę musiał poczekać na samochód, aż po prostu zrobią wszystko. I będę wracał busem do domu. To od razu gdzieś tam zajadę do sklepu motoryzacyjnego, w którym zawsze zamawiam jakieś takie duperelki właśnie, jak zamawiałem rok temu, bo też ja uwaliłem lusterko w Niemczech, no to też zamawiałem, tylko że wtedy cała obudowa mi poszła i właśnie u nich wszystko zamawiałem. Wczoraj zamówiłem ten wkład, powiedział mi, że do godziny 10, 11 powinien być u niego na sklepie, więc fajnie. No, niewygodnie się tak jedzie, niewygodnie się tak jedzie, ale dobrze, że nie wyrwało całkowicie lusterka, bo zdecydowanie większe koszty za wkład zapłaciłem niecałe 50 zł, więc spoko. Dzisiaj będzie ładna pogoda. No i dobrze, bo już praktycznie cały tydzień tutaj u nas w okolicy to była masakra, totalna szarówa. Więc już idzie majówka, niech to już się robi ciepło. Co prawda jest -1 stopień w nocy, może nawet było więcej niż -1, a tu już prawie maj. Ale z tego, co spoglądałem na pogodę, no to majówka ma być ładna. I bardzo mnie to cieszy, bo zbliża się roczek mojego synka. Dokładnie 2 maja, więc trzeba jakąś imprezkę z tego powodu zrobić. Jak najbardziej. Jakby była pogoda, to jakiś grill w międzyczasie i można byłoby sobie fajnie spędzić czas z rodzinką i ze znajomymi. Więc trzymam kciuki, że po prostu będzie tak to wyglądało, że pogoda dopisze. Zobaczymy. No nic, odzywam się do Was, myślę, że jak już będę na tym serwisie. No i dobra, ja już jestem na miejscu. Idę zostawić auto na serwisie i będziemy czekać. I dobra, godzina 9. Ja już po serwisie.
Więc elegancko, dokładnie 9:19. Dwa koła poszło. No nie całe, bo 1800 zł, ale no trzeba. Ja wychodzę z takiego założenia, że jak auto jest nowe, jest na gwarancji, to serwisujemy normalnie w ASO, a po gwarancji dopiero serwisujemy u naszego mechanika pobliskiego. Jadę teraz do domu, no będę wymieniał teraz tę, znaczy wkładkę będę wkładał do lusterka. To jest kwestia 5-10 minut. Kurde, ciepło dzisiaj się zrobiło. 19 stopni na zewnątrz. I pięknie. Nic nie świeci, nic się nie dzieje. Dostałem tylko informację, żeby tam, że klocki są na 40% zużyte, więc gdzieś tam niedługo będzie trzeba przygotowywać się do wymiany. No ale no nic dziwnego, auto jeździ, zarabia, pracuje. Więc tak to wygląda. 71 tysięcy jest już nadmuchane na tym samochodzie. Bardzo szybko rośnie ten stan kilometrowy licznika. Bardzo fajna obsługa w ogóle tutaj na tym serwisie we Wrocławiu. Jeżeli ktoś tutaj jest z Wrocławia lub okolic, to mogę Wam w 100% polecić. Naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemni ludzie. Zazwyczaj gdzieś serwisowaliśmy wszystkie nasze te samochody, te busy w Wałbrzychu, ale tam serwis jest bardzo mały i jest problem z terminami. Tym bardziej, że teraz moje wszystkie busy jeżdżą w systemie od poniedziałku do piątku. Jeżeli chodzi o serwisy, to musimy je robić w sobotę. A tutaj tak naprawdę zadzwoniłem 2 dni temu i mnie wcisnęli na sobotę, a tam dopiero u nas w Wałbrzychu powiedzieli mi, że na 9 maja. Więc to nie możemy tyle czekać, więc chyba raczej jeżeli chodzi o serwisy, no to całkowicie już tutaj będę cały czas przyjeżdżał, bo zdecydowanie większy serwis i większe mają możliwości, jeżeli chodzi o serwisy. Już umówiłem następnego mastera w przyszłą sobotę, bo dwóch nam dzisiaj nie wzięli, ale w przyszłą sobotę już mi potwierdzili, że śmiało mogę podstawiać, więc elegancko. Jeszcze będę musiał za tydzień tutaj przyjechać i zrobić to samo, więc tak to wygląda. Pogoda jak najbardziej ok, podoba mi się, zjadę, zrobię jeszcze to, co mam zrobić, te lusterko. Dzisiaj nie będę odwoził auta kierowcy, zrobię to jutro. Szkoda mi czasu na to dzisiaj. Autko i tak jest puste, więc nikomu z niczym się nie śpieszy. Odzywam się do Was, jak już będę w domu i będę wkładał te lusterko tutaj. Właśnie przywiózł mi kierowca samochód do nas, załadowany. Nie wiem, czy jeszcze go będę przeładowywał, bo tak naprawdę mam dwa samochody załadowane i teraz muszę wybrać, czy ten towar, który jest na tym tutaj samochodzie, przeładować, który też jest do Czech, czy tamten, więc ja sobie tą decyzję podejmę, myślę, dopiero jutro, na spokojnie, bo dzisiaj już mi się po prostu nie chce tego robić. Od kurde godziny 5 jestem tak naprawdę na nogach, no i chciałbym już tak naprawdę sobie na spokojnie usiąść. Tylko wjadę sobie tutaj, jeszcze jeden kierowca przyjedzie na rozliczenie tą windą i będzie można rozpocząć sobie weekend. Odzywam się do Was za chwilę.
Mamy dzisiaj niedzielę, godzina 11:57. Ja właśnie jadę kierowcy zawieźć samochód do domu. I z tego miejsca, moi drodzy, kończę ten odcinek. Ze względu na to, że no nie jest on tak długi jak większość odcinków na kanale. Ze względu na to, że tak naprawdę no nie miałem okazji nagrać Wam więcej materiału, bo cały tamten tydzień przesiedziałem w domu, gdzieś tam troszeczkę podchorowałem. Jeździł mój tato za mnie cały tydzień i nie miałem po prostu możliwości stworzenia dla Was jakiegoś materiału dłuższego. Ale myślę, że odbiję sobie już to w tym tygodniu, bo mam plan, żeby w tym nowym tygodniu, bo mam plan, żeby wrzucić 3 odcinki, nawet może 4, więc zobaczymy, jak to wyjdzie finalnie w praktyce. Ale nie chciałem zostawić Was na dłuższy okres bez materiałów, więc postanowiłem, że nawet jeżeli wyjdzie to krótszy materiał, to i tak go dodam, bo chcę zachować jakąś regularność dla Was na kanale, więc myślę, że Wy też jak najbardziej z tego będziecie zadowoleni, a będziecie mogli zobaczyć, podglądać mnie w dniach serwisowych i w ogóle, tak jak w tym przypadku, w tym odcinku. Więc z tego miejsca kończę odcinek. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i nie zapominajcie wpadać do mnie na Instagrama, bo tam dodaję zdecydowanie więcej relacji i osoby, które są na Instagramie, mają mnie w obserwujących, są bardziej na bieżąco, bo codziennie dodaję tam relacje z tego, co robię. Więc serdecznie Was tam zapraszam i do usłyszenia niebawem w kolejnych odcinkach. Siemanko!